Dobra, od dzisiaj nie wymieniam się, bo ktoś mnie oszuka. Idę popatrzeć w arty. Hm, jakie ładne uni. Dobra, tego sobie nie odpuszczę. Okej, tak piękne są te san, ale szkoda, że o dwadzieścia ziko mniej warte. Na koncie osoby, z którą się wymieniłam. Znowu na moim koncie. M może mi już odpisała. Udała grafa to uczciwa raczej.